Schizofrenii, szlak mezolimbiczny przejawy za wysoką aktywność, mezokortykalny za nisko, guzkowo-lejkowy i nigrostriatalny w normie. O Jezu, przymknij się, przecież już wszystko zdałyśmy. Faktycznie, faktycznie. Zaraz. Czy ty podczas sesji obejrzałaś 3 sezony Killing Eve? Mogło się tak zdarzyć? Zdaję sobie sprawę, że ten kanał zaczyna wyglądać monotematycznie. Ale po prostu zaczęłam czytać za dużo recenzji, których nikt nie czyta i... A zresztą wiecie, jak to jest. Najpierw rozsmakowujesz się w wegańskim smalczyku z fasoli, nie? Później to już samo leci. Do rzeczy. Generalnie po pierwszym odcinku Killing Eve trzeba przystąpić do rytuału przejścia, który przebiega dwuetapowo. Musi ci przejść przez głowę, jak bardzo nieprawdopodobny jest ten serial z perspektywy logiki wydarzeń. Myśli typu: czekaj, czekaj, czy ona to wszystko robi bez rękawiczek? Przecież co? Dlaczego oni jeszcze nie złapali? Co za banda nieudaczników? Przecież wystawia się jak na talerzu. Musisz olać. To trochę jak przy oglądaniu Sweeney Todda, tylko że tam nagrodą była Helena Bonham Carter śpiewająca o pasztecikach z ludzkim mięsem.
What is that?
It's priest. Have a little priest.
A tutaj w tej analizie skupię się na samej Villanelle i jej relacji z Eve, chociaż Killing Eve stoi świetnymi kobiecymi bohaterkami. I tak z chęcią pochyliłabym się nad unikającą osobowością Caroline, chociaż jeszcze ciekawiej zapowiada się córka Konstantina, bo hej, ta mała jest warunkowana przez ojca, który faktycznie zwraca na nią uwagę dopiero gdy ona zabija człowieka. Ale wtedy montaż tego filmu zająłby mi kolejny miesiąc. Tak więc na razie pogadajmy o...
I'm gonna call this asshole from now on.
Villanelle.
Okay.
Wszyscy zgodnie uznają Villanelle za psychopatkę. Tylko czym w zasadzie jest psychopatia?
Psychopaths.
W rozumieniu potocznym często zamiennie używa się terminów psychopatia i osobowość antyspołeczna, czy też antyspołeczne zaburzenie osobowości, a w perspektywie psychologicznej te pojęcia nie są tożsame. I któż lepiej to wyjaśni, jeśli nie studentka drugiego roku psychologii? Temat wymaga wyjaśnienia, czym w ogóle są zaburzenia osobowości. Kazus eksperta jest przestarzały! Potrzebujemy nowego kazusu! Kazusu studentki drugiego roku psychologii! Generalnie o zaburzeniach osobowości mówimy wtedy, kiedy dana osoba ma pewne cechy do tego stopnia nieelastyczne i nieadaptacyjne, że nie potrafi odgrywać pewnych przypisanych jej ról społecznych. Role społeczne, które często są zjebane, zresztą Dynamicznie się zmieniają, a w ogóle to tutaj pojawia się oczywiście odwieczny spór o zdefiniowanie normy. Idąc za DSM-5, by rozpoznać zaburzenie osobowości, u osoby musi występować dominujący i trwały, stabilny i nieelastyczny wzorzec zachowania, który prowadzi do istotnego klinicznie cierpienia bądź upośledzenia funkcjonowania oraz przejawiać się w co najmniej dwóch z wymienionych obszarów, czyli postrzeganie, wyrażanie emocji, kontrola impulsów i relacje interpersonalne. Zwykle coś się papra w kwestii przewlekłych trudności interpersonalnych. Albo występują problemy z własną tożsamością i poczuciem własnego ja. Tak. I zaburzenia osobowości ze względu na podobieństwo cech podzielono na trzy wiązki albo inaczej klastry. Analizując Villanelle interesuje nas wiązka B, którą charakteryzują zachowania dramatyczne, emocjonalne i nieobliczalne. Mamy tam takie czadowe rzeczy jak zaburzenie histrioniczne, narcystyczne, typu borderline i antyspołeczne. A gdzie psychopatia, zapytacie? Ano nie ma. W DSM-C jest tylko antyspołeczne zaburzenie osobowości. Zdiagnozować antyspołeczne zaburzenie osobowości można wtedy, gdy osoba powyżej 15 roku życia, no bo wcześniej wiadomo, i tak jest się durnym, notorycznie robi coś, co stanowi podstawy do aresztowania. Przejawia skłonność do oszukiwania, rozdrażnienia, agresji, lekceważy własne bądź cudze bezpieczeństwo, nie przejawia odpowiedzialności w pracy i spełnia co najmniej 3 z poniższych kryteriów. No więc sprawdźmy sobie, co z tego nam pasuje do Villanelle. Nieprzestrzeganie zasad zachowania zgodnego z prawem, łamanie norm społecznych objawiające się ponawianiem działań, które prowadzą do uzasadnionego pozbawienia wolności. Myślę, że zarzynanie ludzi można podciągnąć pod łamanie norm społecznych. Oszustwa polegające na notorycznym okłamywaniu, oszukiwaniu, podawaniu się za kogoś innego, nakłanianiu innych osób do podejmowania jakichś działań ze względu na własne korzyści albo uzyskanie przyjemności. Pamiętacie, jak Villanelle w lochu przedstawiła się jako Eve?
Why are you all being weird?
She gave her name at the desk.
Okay.
She said her name was Eve Polastri.
Jesus.
Nie musiała tego robić. Nie wymagała tego jej praca, wręcz przeciwnie, jak się później dowiadujemy od Konstantina. Zrobiła to tylko i wyłącznie dla własnej satysfakcji. Albo jedna z moich ulubionych scen, w której wkręca Eve, że podała jej arszenik czy tam cyjanek w tapsach. <laughs> No i w tej relacji można to uznać za wyrafinowaną formę flirtu.
Dalej mamy impulsywność i trudności w planowaniu. I tutaj pojawiają się schody, bo Villanelle z jednej strony wydaje się bardzo profesjonalna, ale z drugiej strony często się naraża w pracy, popisuje się, przez co Konstantin musi potem świecić za nią oczami przed 12. Zresztą Villanelle podejmuje bardzo dużo <laughs> impulsywnych decyzji, a to zabijając swojego padawana, kiedy zaczyna ją wkurwiać, co zajmuje mu cały jeden dzień, a to zabijając swojego szefa. No i z pewnością impulsywnie zachowuje się w relacjach romantycznych albo po prostu seksualnych. Drażliwość, agresywne zachowania będące przyczyną wywoływania bójek bądź napaści. No come on. Lekkomyślne lekceważenie zasad bezpieczeństwa dotyczące samego siebie bądź innych. Villanelle jest w stanie zaryzykować życie swoje i Eve, którą, jak twierdzi, kocha, ale do tego jeszcze przejdziemy, tylko po to, żeby złamać Eve, a tak naprawdę, żeby wprowadzić ją w swój świat i zdobyć ją dla siebie, albo nawet dopasować do jakiegoś idealnego modelu, który ma w głowie. Nieodpowiedzialność, której przejawem jest łamanie zasad zachowania w pracy, bądź też niedopełnianie zobowiązań finansowych. O tych cyrkach w pracy, no to już sobie powiedzieliśmy. Brak poczucia żalu objawiający się obojętnością albo racjonalizowaniem w przypadku zranienia, oszukania albo okradzenia jakiejś osoby. Villanelle ma wyjebane, do kogo strzela i w zasadzie dlaczego w ogóle strzela.
Why are you doing this to me?
I have absolutely no idea.
Zresztą podobnie sprawa się ma z jej partnerkami.
Thought you were special.
Nie jesteś? Kurka w pierś albo ewentualnie możesz spakować latawiec do bagażnika. Podsumowując, antyspołeczne bingo zostało zdobyte! Ale co z tą psychopatią? Generalnie takie basic cechy charakteryzujące psychopatię jako zespół zostały odkryte już w XIX wieku i nadano im poetycką nazwę obłęd moralny. Początkowo definiowano ją jako chorobę psychiczną, w której zdolności intelektualne są w normie, ale codzienne zachowania i relacje społeczne spaprane. Psychopatia jest terminem szerszym niż antyspołeczne zaburzenie osobowości, ponieważ obejmuje jeszcze cechy afektywne i interpersonalne. Wyróżnia się dwa wymiary psychopatii. Wymiar właśnie afektywny interpersonalny oraz wymiar dotyczący zachowania. Rozrysujcie sobie nowe wilanelowe bingo. W wymiarze pierwszym znajduje się brak wyrzutów sumienia czy poczucia winy. Czek, to już wiemy. Bezwzględność, brak empatii. To widać najlepiej w scenach z Gabrielem w szpitalu, chociaż generalnie Gabriel w pewnym momencie docenia tę jej uberszczerość, bo do tej pory nikt nie mówił mu prawdy.
You snore, you know.
Yeah.
Well, your parents are dead.
Mimo wszystko Villanelle to pozorne złapanie kontaktu nie przeszkadza skręcić chłopcu kark. Zwłaszcza że Oksana traktuje rzeczy bardzo dosłownie, a Gabriel rzucił coś tam, że lepiej byłoby umrzeć niż żyć z taką twarzą. No więc prosisz i masz. Obniżona empatia wiąże się z niewydolnością ciała migdałowatego. U psychopatów występują też deficyty emocjonalne. Przejawiają oni mniejsze pobudzenie fizjologiczne, na przykład na zdjęcia płaczących ludzi.
What do you see in this picture?
Good legs.
<laughs> W ogóle podoba mi się, że Villanelle, kiedy wykazuje cechy psychopatii, to ten terapeuta, czy trudno powiedzieć, kim ten ziomek w ogóle jest, stwierdza, że wszystko z nią w porządku.
She's fine.
Thank you.
Płytkość i powierzchowny urok osobisty. To jest coś, co chciałabym bardzo podkreślić. Villanelle dla niektórych może się wydawać czarująca, zabawna, miła, ale to jest bardzo płytkie. Wyolbrzymione poczucie własnej wartości. Tu z pewnością ktoś znowu by się chętnie ze mną pokłócił, ale uważam, że tak, że Villanelle uważa się za kogoś wyjątkowego, a już na pewno w pracy, kiedy strasznie ją wkurza, kiedy inne osoby popełniają błędy i jest bardzo łasa na pochlebstwa, na przykład ze strony Konstantina. Patologiczne kłamstwo. <laughs> Villanelle nawet upgrade'owała paradoks kłamcy, bo w pewnym momencie powiedziała Eve, że nie wie, kiedy mówi prawdę. I to może wynikać z tego częstego zmieniania odgrywanych ról i postaci, no chyba że wtedy też kłamała. Z kolei w wymiarze drugim czytamy o zachowaniach antyspołecznych i impulsywnych. Co już mówiliśmy, potrzebie stymulacji, którą Villanelle wyraża często w wybitnie nietaktowny sposób
<sighs> This is so boring!
i która towarzyszy jej no bardzo często. I prawdopodobnie też z tego powodu zabija, bo jest to doznanie bardzo stymulujące. Właściwie można podejrzewać, że jej główną motywacją do niektórych, jeśli nie wszystkich działań, jest chęć zabicia nudy. Zła kontrola impulsów i nieodpowiedzialność. O tym też już powiedzieliśmy. Jeszcze tylko wtrącę, że może się to wiązać z niższym poziomem lęku i mniejszą podatnością na warunkowanie strachu. Villanelle często reaguje podekscytowaniem wtedy, kiedy powinna czuć lęk lub przynajmniej się trochę zaniepokoić.
A woman in London is leaving a department just to find you.
No, it's not a good thing.
Lykken stwierdził, że u psychopatów można zauważyć niedostateczną reakcję w postaci przewodnictwa skórnego, która jest warunkowana oczekiwaniem nieprzyjemnego bodźca. Problem w tym, że te warunkowe reakcje są niezbędne w procesie socjalizacji i rozwoju sumienia. W literaturze można znaleźć informację, że u skutecznych psychopatów, czyli takich, którym udało się uniknąć aresztowania, ta reaktywność jest większa, dzięki czemu lepiej mogą oni analizować, co się dzieje w sytuacji ryzykownej. Z tym, że Villanelle siedziała już w więzieniu, więc raczej nie powinniśmy jej nazywać psychopatką skuteczną. Kolejna cecha to pasożytniczy tryb życia. Tego raczej Villanelle bym nie przyznawała, chociaż z pewnością jej praca nie jest z korzyścią społeczną. I ostatnia cecha, dewiacje społeczne. O kilku zachowaniach wskazujących na tę cechę już wspominałam, ale trudno nie powiedzieć jeszcze o seksie. Życie Villanelle jest bardzo bogate w krótkie znajomości, które opierają się wyłącznie na seksie. Nawet gdy, jak twierdzi, jest zakochana, nie przeszkadza jej to sypiać z innymi kobietami. Ale najprawdopodobniej mówiła prawdę, kiedy powiedziała Eve, że
I'm not with them when I'm with them.
Bye.
dla niej faktycznie seks to seks, a nie wyraz jakiejś wielkiej miłości.
I couldn't remember her name.
Warto też wspomnieć, że u psychopatów bardzo rzadko występują skłonności suicydalne.
No!
Podsumowując ten wątek, jak się tak przyjrzycie, no to drugi wymiar psychopatii bardziej odpowiada antyspołecznemu zaburzeniu osobowości. Pierwszy wymiar to właśnie te ekstra cechy, które definiują psychopatię. No i jakby z tym jest troszeczkę tak jak z kwadratami i prostokątami, że nie każdy prostokąt jest kwadratem, ale każdy kwadrat jest prostokątem. A w tym akurat przypadku prawie każdy. U Villanelle myślę, że można by spokojnie zdiagnozować zarówno antyspołeczne zaburzenie osobowości, jak i psychopatię. Dobra, wyjaśnione. Możemy iść się napić. No właśnie nie do końca. Bo gdy się tak w to wczytałam, to zauważyłam, że do Villanelle pasują też niektóre cechy i kryteria z innych zaburzeń osobowości z tej wiązki B. Bo na przykład wśród cech zaburzenia histrionicznego występuje otwartość na fantazję, skupianie na sobie uwagi w celu potwierdzenia własnej wartości, a Oksana absolutnie uwielbia robić wokół siebie cyrk.
What are you doing?
Thank you for making such an effort, Villanelle.
Uwodzicielskość
God, you're sexy.
oraz dziecinność.
Your photo is hilarious.
Stop it, I was young then.
Your hair.
A swoją drogą jest taka teoria, która mówi, że u źródeł tych zaburzeń występuje wspólna predyspozycja, która objawia się później u kobiet zaburzeniem histrionicznym, a u mężczyzn antyspołecznym. W każdym razie uważam, że kilka cech z histrionicznego też moglibyśmy tutaj przypisać. Podobnie jak niektóre cechy narcyzmu wielkościowego, gdzie obserwujemy przecenianie siebie i niedocenianie innych, poczucie wyjątkowych uprawnień i poczucie, że zrozumieć mnie mogą wyłącznie osoby o podobnie wysokim statusie i możliwościach.
What is it about her?
We are the same.
Jakby tego było mało, badania dowodzą, że około 3 na 4 osoby ze zdiagnozowanym zaburzeniem osobowości przejawiają jeszcze jakieś inne zaburzenie, na przykład zaburzenie nastroju. Villanelle u terapeuty przyznaje, że
Most of the time, most days, I feel nothing. I don't feel anything.
i to bardzo przypomina zaburzenia afektu pozytywnego, które występują w depresji. Trudno więc byłoby mi wydać jednoznaczną opinię. By domknąć jeszcze temat zaburzeń osobowości i przejść do tego, co nas wszystkich interesuje najbardziej, wspomnę jeszcze o przyczynach, tylko że ze względu na trudności w badaniu te przyczyny są uber niejasne i to, co teraz powiem, podzielcie przez 3. Temperament jako czynnik biologiczny, tylko teraz tak, temperament wpływa raczej na wymiary cech związane z zaburzeniem, a nie bezpośrednio na jakieś jedno konkretne zaburzenie, więc z tym ostrożnie. Jeśli chodzi o psychodynamiczny bełkot, no to tak, zgadliście, oczywiście chodzi o nadmierne albo niedostateczne zaspokajanie potrzeb w dzieciństwie. No i twórcy serialu w trzecim sezonie w tę stronę właśnie odpłynęli.
I didn't mind that you took me there. I didn't mind that you never came back for me.
Dziś raczej powiedzielibyśmy o uczeniu się wzorców nawykowych i dezadaptacyjnych modelach poznawczych i jasne, przyczyny początkowo mogą siedzieć w spapranych relacjach przywiązania między dzieckiem a rodzicem, do czego dochodzą stresory społeczne. Nie oszukujmy się, towarzystwo Villanelle w Rosji w postaci Daszy swoje 3 grosze do tego dorzuciło. Przebrnęliśmy przez zagadnienie psychopatii i teraz możemy zająć się tym, po co właściwie wszyscy się tu zebraliśmy i dlaczego w ogóle oglądamy ten serial, czyli czy one w końcu pójdą ze sobą do łóżka.
I think about you too.
I mean, I masturbate about you a lot.
Okay, that's...
Too much?
No, that's just, I wasn't expecting that.
Szczerze mam nadzieję, że nie, bo wtedy prawdopodobnie zrobi się troszkę przynudnawo. Relacja Eve i Villanelle jest no w zasadzie bardzo toksyczna, ale to nie tylko przez Villanelle. Chociaż oczywiście psychopaci jako osoby samolubne, impulsywne, o niskiej empatii, chcące wywoływać lęk u partnera, mogą być trudnymi partnerami.
You want me to be a mess. You want me to be scared.
Badania dowodzą zresztą, że cechy te przekładają się na mniejszy poziom satysfakcji ze związku, zwiększony stres partnera i częstsze kryzysy. To jednak Eve również jest samolubna. Moim zdaniem nawet bardzo. Ale do tego jeszcze przejdziemy. Psychopaci traktują miłość jak grę, jak źródło intensywnej stymulacji i zdecydowanie mają problem z utrzymaniem zaangażowania w partnerstwo. Chcą posiąść partnera.
I love you.
No.
I do.
You don't understand what that is.
I do. You're mine.
No.
You are. You're mine!
Często stosują takie taktyki wpływu jak przemoc i manipulacja, dążą do zdominowania partnera. Tylko kiedy już do tego zdominowania dojdzie, to ci partnerzy zaczynają być nudni dla psychopatów. I to jest w zasadzie klucz do zrozumienia tej relacji, czyli wymienianie się rolą kotka i myszki. Eve kręci Villanelle dlatego właśnie, że nie dała się zmanipulować.
Eve, please, I am so sorry.
Bullshit. Bullshit. God, you're an asshole.
Im bardziej dana osoba jest łatwowierna, tym Villanelle krócej się nią interesuje. No i szczytem jest tutaj ten śliczny chłopiec, który był zdecydowanie zbyt przystojny, żeby umierać.
I'm never going to hurt you.
Dealt with.
Wprowadzę szybciutko jeszcze jedną koncepcję psychopatii, bo moja prowadząca robiła kiedyś takie ciekawe badania. Nie no kurwa, przecież mamy wakacje. Na temat psychopatii i satysfakcji ze związku. Triarchiczna koncepcja psychopatii Patricka, Fossa i Krugera mówi o psychopatii szerzej, obejmując również te formy subkliniczne i zakłada, że psychopatia jest konfiguracją trzech aspektów. Odhamowania, podłości i śmiałości. Myślę, że z tego, co mówiłam wcześniej, bez trudu się pokapujecie, o co chodzi w tych pierwszych dwóch aspektach, a w śmiałości chodzi o pewność siebie w relacjach społecznych. Jeśli to kogoś interesuje, Nie, na pewno nie. To na tej podstawie wyróżnia się trzy typy psychopatii i na moje oko Villanelle będzie tym typem agresywnym, antyspołecznym. W każdym razie odhamowanie koreluje z intensywnością stosowania taktyk wpływu, stosowaniem twardych, czyli przemoc, kłótnie, ciche traktowanie. Tak też się zdziwiłam, że to jest w taktykach silnych. Poniżanie, dąsanie i presja. I pośrednich taktyk, czyli udawanie bezradności, kalkulacja, nagroda wzajemność i porównanie społeczne. I ujemnie koreluje z satysfakcją ze związku. Mam wrażenie, że tak uber pofragmentaryzowałam całe to zdanie, że już nie macie pojęcia, z czym to w ogóle koreluje. <laughs> Śmiałość z kolei jest skorelowana z taktykami uroku, a podłość u kobiet ze stosowaniem przemocy. Generalnie zaburzona regulacja afektu i popędów koreluje z silnymi taktykami, bo są one postrzegane jako bardziej skuteczne niż jakiś tam na przykład dialog. I to wszystko widać. Villanelle osacza Eve, bawi się jej lękiem, uwielbia wzbudzać w niej skrajne emocje, nagabuje jej męża, wpieprza się w jej życie.
I just want to have dinner with you! Okay?
Ale najważniejsze jest to, że okej, Eve gra w jej grę, ale nie zamierza przegrać. I tym sposobem zapewnia tą stymulację Villanelle i umacnia jej obsesję.
But she did it to show me how much she cared about me.
Swoją własną przy okazji również. Obsesję? Tak właśnie. Bo zaburzenie obsesyjno-kompulsywne wygląda bardzo podobnie jak zakochanie. Fisher odkrył, że identyczne odchylenia od normy w zakresie funkcjonowania układu serotoninergicznego, co w przypadku OCD, widzimy też u zakochanych. Z tą różnicą, że obsesje są zawsze egodystoniczne, czyli zdaję sobie sprawę, że te myśli są absurdalne i irracjonalne, ale nic nie mogę z tym zrobić, a im bardziej staram się o tym nie myśleć, tym bardziej oczywiście o tym myślę. Zakochanie natomiast jest zazwyczaj egosyntoniczne, czyli w zgodzie z ego. Chociaż tutaj znowu można by się kłócić.
I should have shot you in the head.
Oczywiście psychodynamiczni będą znowu mówić o potrzebach niezaspokajanych przez matkę,
I have killed a lot of people.
Will not bring your darkness into this house.
I've killed so many people, Eve. I know.
ale tak naprawdę można to zrzucić na nieadaptacyjny styl przywiązania, w tym wypadku chyba unikający. Villanelle często powtarza, że Eve jest do niej podobna, ale tak naprawdę chce ją upodobnić do siebie. A z drugiej strony chce, żeby z nią walczyła. No i kiedy Eve trochę uderza agresja do głowy, to Villanelle się niepokoi. I co istotne, jeśli nie spełniasz oczekiwań, to Przeciekawy jest też wątek ich relacji seksualnej, bo mam wrażenie, że to jest jeden wielki festiwal przeniesienia. I to zarówno z jednej strony,
I'm going to call you Eve, okay?
jak i z drugiej.
Did you like it? Do you like all of this? Does it excite you?
I oczywiście moja ulubiona sekwencja chyba w całym serialu, czyli ta, w której Eve pieprzy tego fuckboya. Jezu, jak on miał na imię?
You should let yourself go once in a while. I can help you.
What are you doing? Okay. I thought you'd never ask.
Don't talk.
I to jest w ogóle dla mnie przezabawna postać, bo Hugo z jednej strony opowiada, jaki to on jest niesamowity, ile to on kobiet nie pozaliczał, a z drugiej strony po nocy spędzonej z Eve zachowuje się po prostu jak szesnastolatek.
I got you a coffee, Mrs. Robinson.
Łazi za nią i skamle, no powiedz, że byłem dobry, powiedz, że było ci dobrze, powiedz, że jestem niesamowity, a żebym mógł podnieść sobie samoocenę.
How much detail would you like me to go into?
Swoją drogą zastanawiałam się, czy podczas tej rozmowy telefonicznej Villanelle jakby zakładała, że Eve będzie uprawiała seks solo czy partnerowany i czy to w ogóle robiło dla niej jakby jakąkolwiek różnicę. No i ciekawe jest to, że Eve nie ma wyrzutów sumienia po fizycznej zdradzie męża, za to bardziej przeraża ją to emocjonalne zaangażowanie w relację z Villanelle. I dla mnie i jest to jednak w pewnym sensie naplucie w teorię Bassa, co mnie, nie ukrywam, satysfakcjonuje. Ta dygresja jest zdecydowanie za długa. Nie możemy też zapominać, że początkowo Oksana zauważa Eve tylko dlatego, że przypomina jej Annę. Angażuje się w tę relację przez działanie, przez stalking, śledzenie i prezenty, a im więcej działań podejmujemy, tym bardziej angażujemy się emocjonalnie i ukierunkowujemy poznawczo. Czy można więc tu mówić o miłości? Nie wiem. To wszystko zależy od definicji miłości. Ale z pewnością to orfickie zakończenie trzeciego sezonu byłoby dla mnie wystarczającą klamrą dla tej relacji. No ale z drugiej strony bardzo dużo wątków, zwłaszcza tych kryminalnych, nie zostało pozamykanych. No i chcę zobaczyć, jak Villanelle jeszcze raz ładuje maszynki do golenia do szuflady z nabojami albo jakieś inne blaski kobiecego uniwersum kryminalnego. Na koniec chciałabym poruszyć jeszcze jedną kwestię. Mianowicie mam wrażenie, że ten serial balansuje na granicy takiego nieumyślnego romantyzowania, chciałam powiedzieć kobiet i NFT.
Takiego niecelowego romantyzowania zaburzeń. Moim zdaniem fajnie byłoby podkreślić jeszcze troszeczkę bardziej, że Villanelle rujnuje Eve życie. No i swoją drogą to smutne, że postaci, które są po prostu w porządku i bardziej niż jeden fantastyczny numerek interesuje ich to, że małżeństwo im się wali,
Last night.
Was amazing. What?
I was up all night trying to work out why I felt so unbelievably shitty and sad.
uznajemy za nudne. Bo trzeba mieć z tyłu głowy, że spoko, fajnie, posympatyzujmy sobie z psychopatką, bo jest śmieszna, zaradna i sprytna, ale no to są takie postacie, z którymi sympatyzuje się na ekranie, ale nikt nie chciałby z nimi obcować w rzeczywistości. Albo bo wyobraźcie sobie, że Dr House jest waszym szefem.
Feel free to ignore me. You know, if you're in the mood to start kissing or groping or showering.
You'll have to excuse Dr. House. He mistakes immaturity for edginess.
Okay, score the score. Scale of 1 to 10.
Don't answer. 7!
Finally got one right.
No już nie jest tak fajnie, prawda? Tak samo traktowanie męża jak poduszki powietrznej, na której zawsze można bezpiecznie wylądować, kiedy się coś spieprzy, też nie jest okej. A tak w ogóle założyłam Facebooka, gdzie będą pojawiać się randomowe kolaże, więc zapraszam.